Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak zabezpieczyć nasze A P I, naszą aplikację, żeby była troszeczkę bezpieczniejsza, żeby nie zdradzać różnych szczegółów naszej aplikacji różnym osobom. Na przykład używamy ChatGPT, ale my nie chcemy wiedzieć, żeby nasi, że nasi klienci używają właśnie ChatGPT poprzez naszą aplikację, tylko że gdzieś tam jest podpięta sztuczna inteligencja, ale jaka, to jest nieważne. Więc jak zrobić, żeby takie różne zapytania do zewnętrznych systemów były bezpieczne, żebyśmy ukrywali wrażliwe dane? Jak to zrobić? Już Ci pokazuję. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Na początku, żeby to wszystko zrobić, zainstalujemy sobie A P I Connector, żeby po prostu połączyć się z zewnętrznymi systemami, więc wchodzimy w pluginy, szukamy A P I Connectora, instaluję go sobie i podepniemy sobie OpenAI dzisiaj. OpenAI. Więc wchodzimy w dokumentację OpenAI, szukamy na przykład generowania tekstu, bierzemy sobie Karla, kopiujemy sobie ten fragment i wtedy wrzucamy nowe A P I za pomocą Karla. Import another call, wrzucam to sobie i mam. No i co my tutaj mamy? No oczywiście możemy usunąć tego defaultowego, który nam zrobił Bubble automatycznie. Usuwam, żeby było ładniej. Nazywamy go sobie getText. No i mamy tu na przykład użyj jako dane. To będzie po prostu działało w, po stronie naszego użytkownika, u niego w przeglądarce. No i tu mamy wszystko zdefiniowane. Mamy między innymi zdefiniowane jakieś tutaj headery i to wszystko będzie się u naszego użytkownika wyświetlało. Więc żeby to ukryć, robimy sobie, że to jest prywatne. Tak samo tutaj mamy token autoryzacyjny, też robimy, że jest prywatny, żeby on nie szedł do naszego użytkownika. Żeby nam to zadziałało, to ten token sobie jeszcze wygenerujmy. Więc pójdźmy na konto i wygenerujmy nowy klucz do naszych testów, bla, bla, bla. Tworzę sobie klucz, jest wygenerowany, kopiuję go sobie i wracamy do naszej aplikacji. Więc wrzucam sobie token. Nie chcę też, żeby na przykład ten U R L był, był w ogóle znany, więc co zrobimy? Damy sobie tutaj, po prostu skopiuję ten U R L, a tutaj wpiszemy w klamerkach, w nawiasach U R L i przekażemy go sobie tutaj jako prywatny. Nie wklejam. Są to czasem takie przypadki, że robimy jakieś geta na jakimś konkretnym elemencie, więc tutaj będziemy mieli na przykład takiego slasha, że daj mi element o I D-ku X, więc też robimy to w taki sposób, że tutaj przekazujemy. Możemy nawet przekazać w ten sposób, że dajemy sobie I D I D, a ten slash po prostu dodalibyśmy na koniec tego U R L-a. I to, co jest istotne, no to on nie może być już prywatny, bo to jest dynamiczne. Ten I D będzie w zależności od tego, co dany użytkownik chce wyświetlić, będzie oczywiście zmieniany. No i kiedy robimy sobie takie zapytanie testowe, no to my sobie coś tutaj wpisujemy, żeby nam zadziałało, ale po wpisaniu tego i odświeżeniu po prostu skasujmy to sobie, żeby to nigdzie się już nie wyświetlało, również ten nasz testowy element. Wróćmy sobie już do tego przykładu z postem, a nie z wyciąganiem konkretnego I D-ka. Przechodzimy sobie dalej i tu dalej mamy, jak zrobimy sobie initialize call, mamy odpowiedź. Dostajemy od Bubble odpowiedź, ona jest w stylu show raw data, możemy sobie zobaczyć i tu znowu są jakieś przykłady. No, to jest takie akurat zapytanie, że jak ktoś by sobie to zobaczył, to to nie ma większego znaczenia, chociaż już to nam taka odpowiedź może podpowiadać i sama struktura, na przykład, że to jest wyciągnięte z ChatGPT. Zobaczcie, tu jest chat completion, to już są trochę dane mówiące różne rzeczy, ale czasami jakbyśmy tam wzięli na przykład geta i wyciągali sobie, nie wiem, na przykład jakieś zdjęcie albo jakieś konkretne zlecenie z jakiejś innej aplikacji, to wtedy tu byłyby szczegóły tego zlecenia, więc warto byłoby, żeby one też nie były zwracane naszemu klientowi. Co więc robimy sobie? No możemy sobie zrobić initialize call, save, ale tutaj manual enter, mamy całą tę odpowiedź, bierzemy sobie tę odpowiedź, wrzucamy tutaj, no i kasujemy te wszystkie dane krytyczne, więc tutaj sobie wrzucamy jakieś, nie wiem, bla bla, na przykład bla, bla i wszędzie sobie możemy podmienić takie teksty. Za to yy, no, datę możemy sobie zostawić, ale na przykład model znowu niech będzie bla bla, to też będzie nam wystarczające. Indeksy i znowu rola, asystent, tutaj też wszędzie możemy sobie przerobić to na bla bla, dlatego że po prostu będzie dla nas to i tak wartościowe. Tokeny jeden, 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 wszędzie ustawiamy sobie taką samą liczbę, żeby wiedzieć, że to jest liczba. No i jeszcze tutaj mamy jakiś tekst, tutaj mamy tekst, więc teraz te dane są już takimi danymi, z których ciężko jest wyciągnąć sobie coś. No też moglibyśmy całą tę liczbę też created jeszcze też wyciągnąć, kliknąć sobie, wkleić te dane, zrobić save, OK. No i zobaczcie, mamy informację już, przy czym tą datę jak zmieniałem, klikamy save, musimy sobie zaznaczyć, że to jest na przykład właśnie też, żeby nam robiło datę odpowiednio, odpowiedni typ sobie wybrał, ale też musimy zwrócić uwagę, czy wtedy z, też nam wybrało z tej daty, że to była data, a nie właśnie liczba. No i tym sposobem mamy teraz dane, które nasz użytkownik będzie widział, bo U R L jest prywatny, więc nie wiadomo, gdzie się dobijamy. Bo tutaj mamy dane, które są właśnie w zwrotce też takie już niekonkretne, nieszczególne, no i mamy to wszystko ukryte.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!